Witam was w Minecraft Hardcore. Na samym początku ujrzałem ruiny portalu, do których się udałem i otworzyłem skrzynkę. Wykopałem trochę drewna i skraftowałem drewniany kilof, a następnie kamienny. Następnie wykopałem sporą ilość węgla, no bo w sumie węgiel się przydaje. W oddali zobaczyłem wrak statku, do którego dopłynąłem i zlutowałem wszystkie skrzynki, które tam się znajdowały.
O!
Wow! Dobre to. czternaście żelaza aż. Ze znalezionych sztabek żelaza zrobiłem żelazny kilof i mogłem już wykopać blok złota z ruin portalu. Nie! O! Dobra, dobra. Zrobiłem również żelazną klatę i skraftowałem sobie tarczę. Następnie pozabijałem trochę mobów, bo potrzebowałem jakiegoś jedzenia. No nie gadaj, jak tu wioska jest obok, co jest grane? Otworzyłem wszystkie skrzynki, zabiłem golema, no i standardowo szukałem kowala. Kowal, dobra. No diamenty już są. Zrobiłem sobie diamentową siekierkę, a teraz pora na kopanie pierwszych diamentów. Okej, jest to miasto Wardena, ale ja tam nie będę chyba właził. Ewentualnie mógłbym wejść po jedną skrzynkę. Oj, dobra, tu jest jakaś skrzynka. Jakbym tak o zrobił, może by coś fajnego tutaj wziął. Ochrona trzy nie z... Okej. Okay. Ech, węgiel, kości możemy wziąć, fragment płyty to niepotrzebny. Tam widzę skrzynkę. Kurde, no mega kusi te, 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 te miasto, ale no chyba, że... O kurde. Dobra, wiecie co? Nie ma co. Ja stąd spierdzielam. Przejdźmy najpierw grę, zróbmy to na spokojnie, że miał elytrę i w ogóle fajne itemy. Przecież fajne itemy mogę też mieć z End City, ale ogólnie mega kusi. Dobra, nie ma co, ale widzę diamenty chociaż. Dobra, a teraz bez przedłużania. Wróciłem do wioski i zrobiłem część diamentowej zbroi, skraftowałem diamentowy miecz i kilof. Później moim celem był Nether, więc pobiegłem w stronę lawapulki i zbudowałem portal. Później jak to Nether zacząłem tradować się z piglinami, żeby dostać perły, ale jedyne co mi dały to złote strzały, które w sumie przydadzą mi się będzie. Znalazłem fortecę, otworzyłem skrzynki, znalazłem spawner i zabiłem dużo blazów. Następnie znalazłem niebieski las i zacząłem zabijać endermany, żeby zdobyć perły. Później wróciłem do overworldu, zrobiłem oczy kresu i zacząłem szukać strongholdu. W końcu, kiedy perła wskazała stronghold, zacząłem się kopać i jest! Mamy pierwszy portal. Nie! Zabrakło! Ja pie... Teraz się modlę, żeby tu enderman jakiś był. Ej, a czekaj, jeszcze perły mogą być w skrzynkach chyba, tak? Armor. Dobra, na razie nie biorę. A też mogę iść w sumie do cave'a po tego endermana. Nie muszę tutaj konkretnie iść. O! Słychać? Czy to nie enderman? Słychać endermana chyba. Tutaj gdzie on jest? To z dołu czy z góry? Z dołu chyba, słychać.
Jest! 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 Skopałem się idealnie na niego. Dwa! Dwa są nawet! Ej, to nie jest ustawione. Ty, co jest grane? Daj perłę, daj! Nie dał! Jest! Jest, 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 jest! Jaki fart! Nie zrespiłem! Zobacz, F, nie mogę zmienić game mode'a. To pe perła tu była! <laughs> W skrzynce. Ja pierdzielę. W takim razie mamy jedną perłę, to jedną użyję. Dobra, jest perła. Dobra. Dobra, odpalony portal. Wskakujemy teraz. Okej, jest achievement. Teraz się nie wywalić. Dobra. Dobra. Ue! Dobra! O Jezu. Jezu, ja nie umiem strzelać w tym Minecrafcie już. Muszę wejść na górę jakoś. Trzeba wykopać bloki. Ja nie umiem strzelać w tej grze komputerowej. Dobra, czy tam się uda? Dobra, jest! Dobra. Ue! Zostaw, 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 puść! Dobra, zostawił. Dobra, ja nie umiem strzelać, człowieku. Dobra. Jeszcze jeden. To to, dobra. Dobra. Wszystko? Wszystko. Dobra, bo teraz robię, nie ma co. Dobra. Już walną kulę. Niech perszuje, niech perszuje teraz. No nie, no! Ja już myślałem, że umrę z tym Endermanem. O, perszuję, dobra. No, nie, no. Dobra, wypierdzielaj. Wypierdzielaj. Ue! Ue! Nie! Dobra! Chodź tu, chodź tu. No nie, no odleciał. A nie mam już strzał, okej. Dobra. Nie! Znowu, znowu. Dobra. E! Walnął mnie. Walnął mnie, walnął mnie. Dobra. Dobra. I? Dobra, jest! Jest! W końcu, kurde!
Po zabiciu smoka zebrałem cały exp i zdobyłem jajko smoka.
O! Dobra.
Od teraz moim głównym celem było zdobycie elytry, więc bez chwili zastanowienia podbudowałem się do gatewaya. Ale rymy, ja pierdzielę.
Wow! Jest! Jest! Ze statkiem nawet! Drugi tu jest! No i dobra. Ten jest chyba bez statku. Nie! O Jezusie. Dobra, próbuję. I? Jest! Dobra! Ła! Zostaw, zostaw, zostaw. Dobra, to co zniszczymy? O, mikstura leczenia. I tego pana trzeba zabić. No nie, no się tepa. Dawaj! O dobra, wypadł jeden szalker. Znaczy skorupa szalkera. O, jeszcze jeden tu jest. O nie.
Dobra. Okej, diamentowe buty. Takie o. Okej. Fajna, fajna klata i... Okej, dobra. No i najważniejsze, elytra. <laughs> W końcu elytra. Nie, nie, nie. Dobra, weźmiemy z innego End City. A bo ja miałem całe E Q zapełnione, dlatego nie wzięło. Rzucę sobie tako. Ła. Okej. Okay. Nie. Nie mam jedzenia, kurczę. Kurde, nie mam Silk Toucha, żeby zniszczyć Ender Chesta. Ostatnie mięsko mi zostało. O, mending tu jest. I łopata fajna. O, o Jezu, musiał mnie hitnąć, no. <sighs> Nie, no chyba nic nie wezmę teraz. Dobra, najwyżej tu wrócę i tyle. Tutaj widzę tego gatewaya. W takim razie wracamy do naszej bazy i mamy litrę. No i w sumie dziewięć tych skorów shulkera, czyli będzie cztery shulkery? Ej, mam tak mało serc, ale chyba nie zginę od tego. O, dobra, trzy serca. Ale to było ryzykowne trochę. Tutaj, tutaj. Dobra, jesteśmy. Efficiency cztery i Unbreaking trzy. Ale jeszcze mamy przecież ten Ancient City. Tam też mógł być koks albo też fajne itemy. Dobra, wskakuję. Jesteśmy. <laughs> Siemanko.
Po powrocie do wioski skraftowałem fajerwerki i w końcu mogłem obczaić teren wokół mojej bazy.
Oj, tu jest druga wioska. To w sumie tutaj można zrobić. O kurde, co jest? Jak fajnie portal zrobiony. Co tu jest? Jedwabny dot. O, Silk Touch! A jest tu kowal w ogóle? Nie ma chyba kowala. Nie ma. Dobra, idę do bazy, bo ja fajerwerki sobie zużywam. Też by się przydało zrobić farmę gunpowderu w sumie. I trzciny. O, tam jest trzcina. Dobra, tak o zrobimy. O, dobra. No i pięknie. Ej, bo tak się już zużyła? Ej, mending trzeba zrobić. A, miałem zrobić shulkery. Bez kitu. Dobra, tako i tako. Cztery shulkery, dobra.
Kolejnym moim celem w tym odcinku było zrobienie specjalnego pomieszczenia dla villagerów, a jako iż na tą chwilę mieszkam właśnie w wiosce, to bardzo ułatwiło mi to zadanie. Tak więc bez zbędnego gadania wziąłem się za kopanie pomieszczenia na trading halla.
Dobra, wszedłeś. Tego mamy pana. Jakiś taki stojak dla tych. Dobra, tako zrobimy. Tako. Właź tu! Wejdź! Proszę. Wejdź, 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 wejdź. Dobra? No, jeszcze, jeszcze. Dobra, jest pierwszy villager, tylko trzeba jakoś tak zrobić, żeby on nie, nie spierdzielał. A, bo ja powinienem ci z tyłu jeszcze wykopać to. Ty, gościu. I do tyłu teraz idź. Dobrze. O, przydałoby się iść teraz do tego Strongholda i wykopać te biblioteczki.
Zbudowałem specjalne miejsce dla villagerów i poleciałem elytrą do Strongholda, żeby zniszczyć biblioteczki.
Dobra, mam pięć staków, to w sumie tyle starczy. A resztę sobie przyjdę i wykopię Silk Touchem.
Wróciłem do wioski i skraftowałem dużo biblioteczek i parę pulpitów.
O! No nie! Właź tu! Właź tu! Idź, idź, idź! Teraz tam, teraz tu odkręć, teraz tu odkręć! No ja pier... Teraz, teraz. Nie! Jeszcze. No kurde! Dobra, zrobimy tak o. Jak mu się nie chce, to mi się nie chce. No właśnie, tu masz tyle miejsca. O! Dobra. Dobra.
Przez następną godzinę zajmowałem się sprowadzeniem wszystkich wieśniaków z wioski do mojego trading halla. Potem, żeby uzyskać zniżkę u villagerów, wpuściłem zombiaka do środka i zacząłem zamieniać ich w zombie villagerów.
Teraz się daje te butelki. Gunpowder. O! I się robią rzucane. Dobra, pamiętam to. Mam to. Aha, po dwóch, pięciu minutach nawet się może zamienić. Ciekawe, czy będą zniżki, bo go walnąłem przed tym, jak się zaraził. O! Zamienił się i dostałem achievement nawet. Siema! dwadzieścia osiem patyków za emeralda? O, jest! Jest, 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 jest. Dobra, dobra, jest mending. Za ile? Za jedenaście emeraldów, tak? I jedną książkę. Dobra, może być. Dobra, mamy mending. Kurde, fajnie.
Ogarnąłem sobie jeszcze kilka nowych villagerów i nadałem odpowiednie enchanty za pomocą kowadła. Następnie poleciałem do Strongholda, żeby zebrać resztę bookshelfów, o których przedtem mówiłem. Potem postawiłem biblioteczki i zrobiłem miejsce do enchantu.
Takie słabe? To się robiło tak, że stawiało się tak o. Oj, nawet enchant. Aha, dobra. O, jest! Wydajność cztery, dobra. Oj, wezmę teraz, dobra. I to można dać teraz na mój kill-off. Mam teraz prota trójkę, to mogę dać sobie na... O, na klatę. To się złączy, tak? O, dobra. I teraz mogę dać na kill off the efficiency. O! Dobra, lux. Teraz trzeba zrobić ekspiarkę tylko. O, jest, prot trójka. Złączę sobie i będzie dobrze, dobra, zabiorę. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery wziąłem, potrzebuję więcej. Tylko się łączy? Tak. Mam trzy. O, idealnie będę miał na seta, bo mam w jednym już mam prota czwórkę. Wszystko ma unbreaking? Ma. Dobra, będę miał całego seta cztery trzy już. O, spodnie mogę. Mogę? Nie mogę. No kurde, dobra, trzeba ekspiarkę zrobić.
Tak więc postawiłem sobie cel: zbudować swoją pierwszą w życiu farmę expa z Endermanów. I w sumie nie wiem, po co była mi ta ekspiarka aż będzie, ale nigdy jej nie robiłem, więc uznałem, że najwyższy czas to zmienić. Nie tracąc czasu, od razu ruszyłem do zbierania potrzebnych materiałów, a gdy wszystko było już gotowe, spakowałem itemy do shulker boxa i ruszyłem elytrą w kierunku Strongholda. Po wejściu do portalu zacząłem budować most z liści, a teraz pokażę wam cały proces budowy w przyspieszonym tempie.
Ogólnie robię takie coś pierwszy raz i okazało się, że
Endermany bardzo szybko zbierają dirta, więc mam mega problem.
Zobaczcie, wszystko jest zniszczone, nawet ten dywan jest zniszczony.
No i mam generalnie pomysł, żeby przebudować wszystko na endstone i to powinno chyba działać. Tak więc bez przedłużania wykopałem bardzo dużo staków endstone'u, po czym schowałem bloki do shulker boxa. Kiedy już miałem materiały do budowy, zamieniłem bloki dirta z endstone'em. No i w sumie teraz możecie zobaczyć, czy ta cała farma w ogóle działa.
Jest endermite i chyba to działa już. Nie ma tam endermite. Dobra, działa to, ej! Dobra, założę sobie elytrę. W takim razie. Działa, dobra! Jest! I one powinny być ogólnie na jednego hita w takim razie. Tu wszystko jest ok? Dobra, jest. O, dobra! Działa! <laughs> O kurde! Działa! Kurde, ile expa dostaję? Ile ich tu jest? Dobra, elytra naprawiona. Łopata się naprawi. O, ale dobra, nie, dobra, git. Dobra, to zdobędziemy trzydziesty level w takim razie. I też by się przydało tutaj zrobić ten enchant. Dobra, jest pięćdziesiąty level. Dobra, tyle mi starczy. Wezmę parę pereł stąd i w sumie obudowałbym to. Skrzynki. Dobra, pięćdziesiąty drugi level. Spierdzielam stąd w końcu.
Wróciłem do mojego trading halla i w końcu mogłem dokończyć enchantowanie moich itemów.
Zdobienie zbroi, jak to się robi, bo ja tego nie umiem robić. Przy użyciu stołu kowalskiego. Aha, stół kowalski trzeba. Drewno. I to się robi chyba tak? Nie wiem, gdzie mogę postawić. Tutaj. I co? Tutaj się daje, dodaj sztabkę lub minerał. Czego sztabkę? Aha! Jaką to sztabkę? To może być na przykład lapis? Ło! Ty, co jest? Jakie są najlepsze te, najlepsze zbroje?
A i zapomniałem wam w sumie powiedzieć, że od jakichś dwóch lat nie jestem na czasie z tymi wszystkimi nowymi rzeczami w Minecrafcie, więc nie krytykujcie mnie w komentarzach, bo ja się dopiero uczę, okej?
Co tu jest? Dobra, dam na razie takie coś. Chyba że to jeszcze. Dobra, dam sobie złoto, tylko... Nie no, to jest lepsze, dobra. I co to mi bierze expa? O, achievement. I jak to wygląda? O ku... E. <laughs> Nie, no to nie wygląda dobrze, co to jest?
Kiedy już miałem swój super wzór na zbroję, pomyślałem, że to już ten czas, żeby wrócić do wcześniej odwiedzonego Ancient City, tak więc wziąłem swoje najlepsze itemy i zacząłem szukać miasta Wardena.
O, jest! I skrzynki są obok, ty! Fajnie, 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 fajnie. Dobra, zrobimy teraz szybko fajerwerki, dobra. Mam dwadzieścia cztery, to może starczy jakoś. Nienawidzę tego Ancient City, serio, to jest dla mnie takie straszne miejsce. No już, już! Ja nie wiem, czy dam radę wszystkie skrzynki zlutować, serio. Tutaj ile tego jest, ty, może ja to będę niszczył. Eee! Dobra, biorę. Silk Touch, Name Tag. No i książki, dobra, książki można wziąć. Czy on jest zrespiony? Regeneracja, regeneracja, <laughs> nic nie ma zbytnio. Co to jest? Wielostrze. Dobra, można wziąć na łuk. Są tu jakieś skrzynki. Nie! Nic się chyba nie stało. Tutaj musi coś być, tu są trzy te sensory. Name tag, kompas.
On tak tup, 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 tupczy. <laughs> Człowieku, zostaw mnie. Gdzie tu są jakieś itemsony fajne? Jest tutaj, dobra, to jest jakaś epicka skrzynka. Tutaj musi być coś dobrego, nie? Bo to, to kurde sam widok mówi, że tu jest jakiś super item. Ej, teraz myślę, że go zrespię. Co to? Eee! Eee! Eee, on tu jest gdzieś. Dobra, teraz to już go na pewno zrespiłem. Ty, nie otworzyłem tej skrzynki, co ja zrobiłem? O, tu jest! Dobra, wywalone. Idę po te skrzynki i tyle. Może on już ten się schował. Nic nie widać. Nic nie widać. Teraz skok. Dobra, jest skrzynka. I motyka. Kość. Dobra, wezmę to. Łe! Zrespił się! O kurna. Ej, nie widzę nic. O Boże. O Boże, Bożenko. Aż jestem ciekawy, zobaczę na replay modzie, gdzie on był. A tutaj był, ty! <laughs> Dobra, było trochę blisko. Dobra, ciul. Ua! Jest tu! Co on robi? On chyba się zablokował. O, mending, okej. Dobra, wywalone w te sensory. Jeszcze tam polecę. Yy. Name tag. Dobra, kolejny się zrespił. Tutaj. Nie. Tutaj jest, widzę go. Dobra, trzeci. Warden. Dobra, idę stąd, nie ma co, nie ma co. Ja tu się boję, że zginę. Co ja tutaj dropłem? Tylko te mikstury. I te spodenki i motykę. Szczerze, to pomimo tego, że już miałem elytrę i naprawdę fajne itemy na start, to dalej czułem się trochę niepewnie. Dlatego wpadłem na pomysł, żeby zrobić rajda, żebym mógł zdobyć totemy nieśmiertelności. Tak więc poleciałem w podróż, żeby znaleźć wieżę pillagerów i zdobyć efekt Bad Omen, który umożliwi mi zrobienie rajda.
O! Ho, ho, ale fart.
Tylko gdzie jest ten ziomek? Dawaj tu, ej! Dobra, gites. O, kolejny jest. Może by się go zabiło? Jeszcze raz. Ten ma zwykły, a to jest jakaś trójka. Dobra, lecimy. O, jest, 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 jest. Dobra, biorę miksturę. O, jest najazd, dobra. Gdzie oni są teraz? Ej, pierwszy raz robię rajda w Minecrafcie. O, tu są. O, skurczybyki. Dobra, dawaj tu. Ej, ten jest dobry, ten z siekierą, pamiętam.
Eee, czemu on mnie nie bił nawet? E, ta fajerka daje tutaj dużo. Tutaj. O to i to jest ten, ten przywoływacz. Dał? Dał totem, dobra, git. Pierwszy totem mamy. Łe! Ten jak bije. Chamie ty. Dobra. No i tego jeszcze. O, aha, ty, łatwo. Tu jest. Dawaj totem, dobra, dał. Ło, co? <laughs> Co tam się stało? O kurna. Ej, dobra, spróbuję iść spać. Dobra, jest dalej rajd. O kurna. <laughs> Trochę ich tam jest. Łe! O kurna! Dobra, ja biorę totem w rękę. Jak ja się wywalę. Łe! Dobra, bije, bije, bije i to mocno. Dobra, zginął. Teraz ten śmieć. Dobra, gdzie jest ten totem? Tutaj. Dobra, trzy totemy już. Dobra, nara. Gdzie jest totem? Tutaj. A tu jest. Dobra, jest, zginął. Totem dla mnie.
Jeszcze jedna fala?
Jest tych ewokerów trochę. Ło! <laughs> Zostaw. Dobra, puść. Dobra. Ten. Strefa, strefa Minecraft, dobra. E! Dobra. Ile totemów? Ja pierdzielę. No to już koniec czy co? Bo ja nie rozumiem. Mi się wydaje, że to taki achievement przychodzi, że jest koniec. Ej, no nie dostałem żadnego achievementu, że skończyłem rajda i nawet nie piszę na scoreboardzie, że, że jest rajd. Ciul z tym. Udało mi się zdobyć raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem totemów aż.
Po udanym rajdzie wróciłem do mojej bazy.
Ah, dobra, więc podsumowując, działo się naprawdę wiele rzeczy. Wybudowaliśmy trading halla, ale mam naprawdę fajne enchanty na zbroi i na toolsach, więc mega mi się to podoba. Też mam tutaj fajną ilość totemów z rajdu, ale jeszcze jest jedna rzecz, o której zapomniałem, bo miałem to zrobić właśnie pod koniec odcinka. O, witam pana. I co? No i generalnie chciałem oswoić swojego pierwszego psa na tym świecie hardcore. Dobra, jak siądzie za pierwszym razem, to zostawiacie lajka. <gasps> Jest! Ej, co jest? Ale fart! Dobra, zostawcie lajka w takim razie. O, ale fajnie.